Witam cię w nowym pięknym dniu. Dziewczynka idzie do szkoły, czyli musi chodzić do klasy jeden trzy, ale tylko jeszcze jeden dzień został. Od poniedziałku już wszyscy w szkołach. A gdzie jest mój syn? Właśnie, gdzie jest mój najstarszy syn? Mamy siódma dziewiętnaście, a Miłosza od ponad godziny nie ma w domu.
Nie ma.
<laughs> A co masz ręce w kieszeni? Miałeś jeździć.
Ale przecież jeździliśmy przed chwilą.
Tak?
Po co on teraz jak
Wiktor, bo tak, Milo to ma blisko, no nie? Tutaj.
No.
A ty jak przyjechałeś? Na hulajnodze?
Normalnie to. No to jest pięć minut drogi.
Pięć minut masz tylko?
No w sumie, no tak pięć, sześć, siedem. Jak jestem rano, to tak z dziesięć, ale jak po południu to z cztery, pięć.
Tylko tyle, tak? Tak szybko jedziesz? A co, zimno? Słuchaj, jak jest taka mgła, może jakieś zdjęcie zrobić.
Teraz się Chyba nagrywałem dzisiaj klip.
Jak nie widać? Ja kiedyś nagrywałem tydzień temu, co roznosiliśmy ulotki.
Tak, widziałem, było widać.
No widać było, fajny był klimat właśnie.
Temu pomagałem ten, malować ścianę tutaj na skateparku. Taki mega miły sprzątacz. I on tutaj do nas przychodzi często i tam pyta się, co tam robicie i sobie z nim gadamy. I...
No i, i co, chcesz mu pomagać? Ale co, on będzie tutaj sprzątać?
Nie. I ci nam powiedział, no on tutaj sprząta, przychodzi i sprząta.
Tutaj tak? Przychodzi ktoś i sprząta?
Tak.
No, tamten pan.
Tak?
I sobie z nim gadałem przy okazji i mu to, i mu coś, coś
Tutaj było już pełno śmieci tam.
Właśnie, bo nie ma śmieci.
No i on tutaj przychodzi i sprząta.
Nie ma.
Ale mało w sumie ci było. Postawili kosz tutaj. No właśnie, i mi osób przychodzi.
Gdzie postawili kosz?
No tu.
Ten?
Tak.
A to nie było go?
Nie. Od, od, około, od około dwóch tygodni, tygodnia.
Nigdy go nie było.
A zimno masz ręce, pokaż.
To nie jest zimne. Patrz, to, to nie jest zimne, bo...
One są przymarznięte.
O, no.
No, patrz, ale tutaj dociera mi krew. A gdy, gdy mam zimne, to tutaj mam całe białe. Ten palec mały. Teraz mi po prostu zimno, ale mogę ruszyć ręką. A jak mi zamarzną, to...
Nawet masz coś pod spodem?
Nie. Ale to mi nie jest zimno. Ja tutaj mogę sobie latać w krótkim rękawku. Znaczy nie, no w krótkim rękawku nie. Ale to, to, to mi nie jest.
A w, a w rękawiczkach ciężko.
Tak.
Nie, no właśnie ja sobie chyba kupię takie rękawiczki, takie bawełniane.
No dobrze, a, te, a rękawiczki ogrzewane. Są rękawiczki, które, nie wiem, na baterie są.
No wiem. Ale to tylko po to, żeby sobie założyć. Raz na jakiś czas.
No, no nie wiem.
Tak w przerwie, ale...
Zrobiłem jedno przykładowe zdjęcie i wy... o, no wygląda tak jak tutaj, że tylko te drzewa widać, a reszty, a reszty nie. Jeszcze do piekarni. Idą już w domu? Czekaj, bo tu jest coś słodkiego też. Zbliża się ósma, więc będą nagrody. W ostatni weekend grałem na takiej pufie. Malutkiej mi się najlepiej grało właśnie przed telewizorem. Kasia mówi, że wysłała mi... A zresztą pokażę. A Kasia wysłała mi taką pufę właśnie w, w takim kolorze butelkowym ciemna zieleń. Zobacz, jakby ci się <laughs> wygodnie grało w Fifie. Oczywiście to była zachęta, żebym kupił. Odbieramy paczki. Słabo, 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 słabo. Wczoraj z pracy przyniosłem sobie rzeczy, między innymi tak.
Camlink, czyli przechwytujący obraz, po to, żeby y, może powinienem zrobić live'a, dawno nie było live'a, może w domu zrobię. Przyniosłem dla bezpieczeństwa, ale przyniosłem też sobie z pracy podkładkę pod mysz, bo teraz jak mamy ten nowy stół, to on jest błyszczący, ten stół, i w ogóle myszka mi nie działa. Oczywiście muszę tutaj pod spodem wyczyścić, ale no, ale i tak, o jak się, jak się ładnie trzyma, ekstra. I tak muszę wyczyścić. Coś jeszcze przyniosłem? Nie, to wszystko. No i zrobiłem tam kilka zdjęć Miłoszowi, może coś z tego wybierze. Mnie się na przykład ta mgła y, podoba, ale wiesz co? Jestem ciekaw, jest nowy Photoshop. Y, od dwóch dni jest aktualizacja i ja ją od razu sprawdzę, że wstawianie nieba, tylko tutaj na pewno nie wstawi tego nieba, po prostu jest... Chcesz, Marcel, zobaczyć? Witam cię w tym nowym pięknym dniu. No bo tutaj jest mgła, także on...
O, widzę, że kupiłeś sobie.
A, nie, z pracy przyniosłem. W pracy była. Już wyczyści... Wyczy... O, o, zobacz jak się klei teraz. Wyczyściłem tutaj ładnie. I wstawia niebo, ale niebo pewnie jak jest wycięte, to wtedy podstawia.
To dobrze, że się klei.
Nie wiem, jestem bardzo ciekaw.
A to nie zedrze?
Pli... Nie, nie, właśnie nie. Gdzie to jest? Gdzieś tutaj widziałem...
A po co jest to takie?
Poczekaj, Marcel, plik. Gdzieś to tutaj było chyba. Tak na treningach czytałem. Nie ma tutaj? Czekaj, jak to będzie po polsku? Nie ma, edycja. Jest, dobra, zastępowanie nieba. Co?
Co?
Co? Ty, on zrobił dobrze to. Jak to możliwe? I tutaj się wybiera różne...
A ty co?
Co? Że co? <laughs> Ale numer.
O, ale chmury można wybrać.
Co? Tak, ale jak on ładnie to wyciął. Że co? <laughs> Ole. To jest niemożliwe. Oj, na przykład takie grozy ciemne. On ładnie, jak po... Ale jak on powycinał pomiędzy drzewami. O, ale klimat. Ej, no to na przykład. <laughs> Jak ci to podoba?
Fajne. <clears throat>
Weź, zobacz sobie, weź to. Zobacz, jak łatwo możesz...
Jaka mina!
Zobacz, jak łatwo możesz tutaj wybierać sobie niebo.
Co? Takie coś? Na przykład w tym?
Co?
Takie niebo?
No tak. A, no tak, ale w tym. Ale on zmienił całą, widzisz, jest zmieniony cały koszulka też.
No wiem. No, ona była niebieska.
Tak. Tak, tak, ona była niebieska. No, tak.
A możesz tak zrobić? A gdzie?
No, no w, w, w programie.
Ale to bym ci musiał przegrać.
Możesz mi przegrać już skończony, zmontowany. <laughs> Zobacz, jak ładnie.
Ale fajnie.
Ale on jak, jak, jak wycina.
No.
O, patrz. <laughs> Coś czuję, że wkrótce na Instagramie pojawi się mnóstwo zdjęć z, <laughs> z podobnymi chmurami. Moje wyszły tak. Powiem ci, że jestem zachwycony. To, jak zostało tutaj wszystko wycięte, zastąpione. E, oczywiście na przykład ta lampa to już e, mechanicznie trzeba, zręcznie trzeba usunąć. Ale to, jak to wygląda zdjęcie, jak to się wkomponowało, to naprawdę ja jestem zachwycony. Jak szybko, jak łatwo. Tu o to chodzi. A tymczasem czytam, że w, Piotr, w Piotrkowie dramatyczny wzrost liczby zgonów i to jest to, co ja ostatnio mówiłem we vlogu. Mnóstwo klepsydr przy kościołach. Mnóstwo. Liczba zgonów wzrosła o siedemdziesiąt jeden procent. To jest niemożliwe. I jeszcze jedne nagrody za ligę weekendową, za to, że grałem w weekend. Ale nie rozegrałem wszystkich spotkań, bo nie miałem czasu. Nic. No, w miarę okej. Francja? Lenglet? Nie. Laporte. Słabo. Niestety nic nie trafiłem ciekawego. Do tej pory w ogóle w FIFA dwadzieścia jeden nic nie trafiłem ciekawego. Trudno.
U, U, teraz mam nie.
A miałeś W F teraz?
Nie mam teraz W F u.
A co?
Miałam teraz Polaka, cały czas się zgłaszałem i tata, patrz, chciałam pytać, co nie. E, chciałam czytać z Polaka i pani powiedziała, no ty, Marcelku, jesteś, ty tak się dzisiaj zgłaszasz, no ale dajmy innym też.
Ej. A ja słyszałem, że ty rozmawiasz. Nie, nie przeszkadzało ci to, że ja tam, no wiesz, coś mówiłem do kamery?
Nie. Nie, ja tego nie słyszałam.
Nie słyszałeś?
Nie.
Kasia przegląda wszystkie ubrania zimowe. No i to okazuje się, że tak, ta kurtka, w której Marcel jeździł na nartach, taka jasna, już jest dla niego za mała. Tam to będzie dobre. No troszeczkę, no tak no...
Marta. Jest dopiero listopad.
No do, do, nie wiem kiedy mamy ferie, w lutym. To pewnie będzie, pewnie, pewnie podrośnie bardziej. E, ale weźmie od Miłosza stare rzeczy. A my mamy, słuchajcie, ferie od pierwszego lutego do czternastego lutego. Razem z województwem pomorskim. A, czyli tutaj jest łódzkie, łódzkie, śląskie, pomorskie, lubelskie i podkarpackie. Aż pięć województw razem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć? No tak. Wiesz co, tak sobie patrzę tutaj, jak to wygląda. Nie podoba mi się do końca. Już ci mówię dlaczego. Patrz. Mamy łódzkie i śląskie, lubelskie, podkarpackie. Tutaj jest Zakopane. Mamy ferie zimowe. Te cztery województwa w znacznej większości przyjadą tutaj, w ten rejon. Razem cztery województwa jednocześnie. Gdyby było tak, że z łódzkim jest na przykład podkarpackie albo lubelskie, nie ma śląskiego, ale jest za to lubuskie, które lubuskie przyjedzie tu, przykładowo. Lubuskie przyjedzie do Dolnośląskiego, łódzkie przyjedzie Do śląskiego albo małopolskiego. Lubelskie by przyjechało tutaj. Rozumiesz? A nie tak, że raz, dwa, trzy, cztery, cztery województwa przyjadą gdzieś w jedno miejsce. Oczywiście tutaj też mogą, ale mogłoby być podlaskie, czyli pomorskie, lubuskie, łódzkie, podkarpackie, podlaskie. I każdy z nich by przyjechał gdzieś tam, powiedzmy, w inne, w inne rejony. Dzień dobry, a co tu się dzieje?
Dzień dobry. Siedzimy.
piętnaście złotych za to.
Powiedziałam im to samo.
piętnaście złotych za to, że możecie tutaj siedzieć. piętnaście złotych.
O, już wyjmuję, już.
Bileciki.
Już.
Dziękuję. Dziękuję.
No,
Od pana dwadzieścia.
A, no proszę.
Dzięki. Możecie godzinę siedzieć. Mamy z Marcelem na trening.
Trening. To będę w środę e, ten, przełożyć sobie trening.
Że co?
Chcę w środę złożyć trening, żebym nie pojechał ten.
A bo chcesz te Pokemony?
No, nagrać.
Możesz się spytać, <laughs> nagrać. Możesz się spytać trenera.
Ale naprawdę chcę nagrać.
Marcela zawiozłem na trening, a ja przyjechałem na swój trening z Damianem. Przyjechaliśmy zagrać sobie dwa meczyki. Yy, koniec, wyłączamy. My wracamy, a coś tutaj się szykuje. <laughs> Płatki.
Już też.
I też miłość?
Bo ja potrzebuję mleko.
Dobrze, teraz, bo w ogóle tak, uczyłem się z Marcelem.
Ty się nie uczyłeś. A ty chyba jakoś robisz tak dziwnie, tak.
Tro, no trochę angielskie. Przewrót przez bok, no.
No.
A teraz...
Ja robię przewrót przez bok, ale tyłem.
A teraz Marcel pokazuje, jak robi, co robisz?
Przewrót w przód czy jakoś tak.
No dawaj.
Fikołka.
Ja ocenę ci wystawię.
Od jednego do sześciu. Wy też możecie. Napiszcie w komentarzach waszą, waszą ocenę przewrotu w przód albo fikołka, czy jakoś tak. Ile?
No chyba dobrze było.
Ile? Jeszcze...
Pięć.
A wy napiszcie w komentarzach. A teraz przewrót w, w tył.
O, nie będziesz umiał.
Umiem. Znaczy nie tak dokładnie, że tak na głowie oczywiście.
A nie, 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 bo to musisz przez bark.
No i patrz.
No. Pięć. Pięć z plusem.
Nie! Nie, szóstka to musi być.
Nie.
Ale to jeszcze raz. Idę do ciebie.
Nie, za szybko. Za wolno.
No.
Za szybko. Chodź się pożegnamy z widzami.
Nie. Ocenię na chwilę.
Dzięki za oglądanie, cześć.
Ale szóstkę dajesz? Szóstkę?
Szóstkę tylko ja potrafię zrobić na szóstkę.
Teraz pokaż.
Tylko ja.
Poczekaj, pokaż. Nieudane daję jedynkę.